Witam, z tej strony Iwa. Dzisiaj byłam u sąsiadki, a sąsiadka mówi, że wyrywa nagietek i sadzi sobie tam drzewka owocowe. I właśnie dlatego mam tyle nagietka. Pozbierałam sobie nagietek, on co prawda już w tej chwili leżakuje sobie od około 2-3 godzin. Biorę się za spracowanie, czyli za suszenie liści, tak, bo liście też mają takie same, są tak samo wartościowe jak kwiaty. Z liści również można zrobić macerat olejowy. Również można zrobić maść, krem, napar i tak dalej. Zrobimy macerat olejowy z kwiatów. Co prawda kwiaty możemy nawet do 2-3 dni zostawić kwiaty. One w tej chwili wyglądają tak. Możecie je zostawić po to, żeby przeschły i zmniejszyły swoją objętość. Jak ja robię macerat olejowy z nagietka. Wyparzony jeszcze ciepły słoik. Wkładam całe koszyczki kwiatowe. Taki macerat możecie wykorzystać na przykład do produkcji maści jako dodatek, albo nawet samej maści nagietkowej, który posłuży nam na przykład w zimę. Ma fenomenalne właściwości, jeżeli chodzi o maść, nawilża, pielęgnuje. Bardzo dobre na trądzik dla osób z problematyczną skórą. Teraz i tak to będzie potrząsane, więc dobrej jakości oliwa z oliwek. To już wy sobie wybierzecie, może być to olej winogronowy, może być to olej lniany. Zalewamy oliwą z oliwek. Możecie również zalać to kokosem, olejem kokosowym. A wtedy bym proponowała obróbkę termiczną, ale w przypadku nagietka i obróbki termicznej powtarzymy około 2-3 dni. Oliwki starajcie się przynajmniej tak na 2 palce więcej wlać, jak macie kwiatów. Ten kwiat wypije ten olej. A także ja tu w zasadzie wlałam prawie pół litra oliwy z oliwek. Bardzo ważna rzecz to jest taka, aby po wyparzeniu słoik dokładnie wysuszyć. Tak samo zamknięcie i przykrywkę. Teraz porządnie zakręcamy, wstrząsamy, żeby wszędzie dostała się oliwka. I tak będziecie wstrząsać w zasadzie codziennie. O tym nie zapominajcie, bo to jest bardzo istotna sprawa. Taki macerat pozostawiamy na minimum 2-3 tygodnie. 2 tygodnie to jest taki opcjonalny czas, ale to jest minimum. Nawet na 3 tygodnie, po 3 tygodniach filtrujemy. Mamy gotowy macerat z nagietka. Wykorzystujemy do maści, wykorzystujemy do oliwki. Może służyć jako olejek eteryczny. Również możecie wykorzystać do produkcji kremu. To, czego chcecie po prostu, a nawet możecie się tym nacierać.
Jest pomocny przy rozstępach, ale tutaj to mam na myśli maść. Także z takiego maceratu możecie sobie wyprodukować naprawdę dobrej jakości maść. Macerat proste, szybkie, bez zbędnego przedłużenia. Nalepcie sobie jakiś papierek, jakąś karteczkę, kiedy trzeba przecedzić, żebyście nie zapomnieli. Stawiamy to normalnie w ciepłym miejscu, może być to gdzieś na blacie kuchennym, aczkolwiek są takie opcje, że niektórzy twierdzą, aby powinny być te kwiaty umieszczone na słońcu. Ja tego nie robię, zawsze pozostawiam na blacie kuchennym i nie ma żadnego problemu. Zapraszam Was do playlisty W zgodzie z naturą, tam znajdziecie wiele innych moich filmów o tematyce ziołowej. Tymczasem żegnam się z Wami. Do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.